Siemanko. Każdy ma taki swój dzień, że chciałby obejrzeć zęby. Zęby, które zbierał całe życie, bo chodzi o jego zęby mleczne. No i tu, kurwa, można obejrzeć zęby mleczne. Trochę z nalotem kamienia. Tu na przykład jest nalot kamienia. Nie wiem, co ta końcówka taka ostra. To ten korzeń mi tak nie podszedł. No ale tak to było. No ogólnie to wygląda, jakbym nie mył zębów, jak miałem dziesięć lat. Jednak chciałem was zmylić, że jednak je myłem. I dosyć ciekawe to jest. Chociaż nie wiem, czy to wszystkich zainteresuje. Ale nie wiem, czy wy macie na pamiątkę swoje zęby właśnie jeszcze mleczne z dzieciństwa i możecie się tak nimi pochwalić na YouTubie, bo to jest coś niezwykłego, nie? To jest, jakbyście oglądali swój stary ser z grzanki, nie? Ten na przykład. I długi miał lewy korzeń, tutaj, ten. Jakby mi te zęby nie wypadły, to jakbym swoją starą dupę chciał ugryźć, to by ją bardzo bolało. O, to na przykład. Kajdanki bym przegryzł. Jaki korzeń. No coś wyjątkowego, na rarytas. I to wszystko oglądaliście i to jeszcze dzisiaj za darmo. Także nie martwcie się i zachęcam was do pokazywania swoich zębów. Dzięki wielkie, na razie.